W świecie, w którym na wszystko się czeka, mieli odwagę złamać zasady. Oto dzisiek.
Dziś dzwonisz.
A to jutrek.
A jutro masz Wektrę.
Internet, telewizja. Mówisz masz.
Podłączenie na jutro lub miesiąc abonamentu gratis. Zamów pod sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden lub na vectra kropka p l. Vectra.
Mówisz?
Masz.
W ubiegłym tygodniu pojawiła się informacja o planowanych protestach rolników w postaci blokady przejazdu granicznego w Świecku. Po piątkowym spotkaniu rolników z przedsiębiorcami i burmistrzem w Urzędzie Miejskim w Słubicach zdecydowano, że protest będzie miał formę ostrzegawczą i potrwa dwadzieścia cztery godziny. W niedzielę o godzinie trzynastej rolnicy, tak jak zapowiadali, zablokowali oba kierunki przejścia granicznego w Świecku.
No na ten czas tak naprawdę ustawiamy cały kordon protestujących po obu stronach autostrady. Czekamy na zgromadzenie tutaj wszystkich jakby uczestników tego protestu. Za chwilę będzie, mam miejmy nadzieję, za chwilę będzie takie spotkanie organizacyjne, przedstawienie, jak robimy, co robimy, w jaki sposób, dla takiego ogólnego porządku. O godzinie osiemnastej przewidujemy konferencję prasową z mediami.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy tu, nie wiem, jest jakaś szansa, że ktoś z rządu przyjedzie, bo właściwie to był jeden z takich podstawowych warunków tego, żeby to był rzeczywiście tylko, tylko protest ostrzegawczy, a nie protest, który będzie protestem miesięcznym praktycznie.
No, tak naprawdę byśmy chcieli, po to tutaj jesteśmy, ale co się wydarzy, biorąc na wzgląd to, co się w ogóle dzieje w Polsce, no to rządzący tak nie są zbyt mocno zainteresowani rozmową z rolnikami. Nie wiem, tak naprawdę no, liczymy na to, że ktoś jednak się pofatyguje do nas, żeby konkretnie też rozmawiać. Tak, oczywiście widzieliśmy ostatnio rozmowy ministra rolnictwa z rolnikami, były, były tam gdzieś pewne ustalenia, ale tak naprawdę te ustalenia już tam gdzieś tam trwają przez dosyć długi czas, jak dla nas zbyt długi.
Widzieliśmy też, że popierają was myśliwi, ogromna ilość myśliwych. Widzieliśmy hodowców ryb, widzieliśmy ludzi najróżniejszych tutaj branż, gdzieś tam bliżej dalej spokrewnionych z rolnictwem i nie tylko hodowlą.
No tak szeroko rozumiane rolnictwo to, tak, to nie jest tylko uprawa Zbóż tam wszelkiego rodzaju, ale to też są inne gałęzie, jest produkcja roślinna, tak, jest przy tym też rybołówstwo, powiązani też z nami są myśliwi, którzy tak naprawdę no jakby też poniekąd tam trochę współpracujemy. Kto jeszcze do nas dojedzie, to, to, to sami nie wiemy. Miejmy nadzieję, że będzie tych ludzi jak najwięcej. No jesteśmy tu po to, żeby zaznaczyć nie tylko naszą obecność, ale zaznaczyć te problemy prokonsumenckie tak naprawdę. I zapraszamy wszystkich, którzy się nie zgadzają z tym, co się dzieje, na protest.
Myśliwi dołączyli się do protestu rolników. Tutaj chciałem z, ze swej strony podziękować rolnikom <clears throat> za ich protest. No jesteśmy razem z nimi. Wiele na, więcej nas łączy niż nas dzieli, dlatego tu jesteśmy.
Popieramy, też jesteśmy rolnikami, też popieramy ten właśnie protest, bo naprawdę, jeżeli nie poprawimy sobie tej naszej tutaj sytuacji z tą granicą, z tym wszystkim Ukrainą, to naprawdę przepadniemy tutaj jak siwe rzeczy.
Jaki plan w ogóle mamy ogólnie? Dzisiaj wiem, że do dwudziestej, do trzynastej jutro, prawda?
Tak.
E, a jeżeli to nic nie pomoże?
To będą y, kolejne strajki.
Głosowaliśmy, głosowaliśmy za nowymi, ale nie wiem, czy to nam coś pomoże.
Na razie, na razie tutaj, a później no nie, no mo, może Warszawa, Bruksela, tak.
Zrobili bardzo ciężko, ugorowanie zrobili nam, nawet obornik, jak to było, to nawet ja się nie, nie weszłem na programy w systemy, bo to nie każdy nie ma sprzętu. Jak mogę wejść obornik w ciągu czterdziestu osiem, dwunastu godzin zaorać, jak mi ośka pęknie, jadę do Agromy, ośka pęka, za cztery dni przychodzi mi ośka. To co ja sąsiada mam nająć, żeby mi obornik wywiózł? A, w te, a agencja, a agencja jak zgłoszę, to mi, to mi, to mi, to mi mówi, że kurde i mi zabierze, zabierze wszystkie pieniądze.
Cały ruch towarowy kierowany był już na zjeździe z autostrady A dwa w Jordanowie na inne przejścia graniczne, natomiast ruch osobowy kierowano na przejście w Słubicach i Kostrzynie. W niedzielę od godzin przedpołudniowych Słubice tradycyjnie się korkowały, choć nie tak ekstremalnie, jak było to kilka tygodni temu. W poniedziałek odbyło się podsumowanie protestu oraz dość nietypowa forma konferencji prasowej.
Biorąc na wzgląd powagę sytuacji, tak naprawdę jak poważnie jesteśmy traktowani, przede wszystkim w naszej trudnej sytuacji materialnej, wczoraj po dosyć długich naradach stwierdziliśmy, że musimy się przebranżowić, a myślimy, że w tej chwili najlepszą branżą, która myślę Dotrze do jakiegokolwiek grona ludzi, społeczności dookoła, jest to branża rozrywkowa. Więc wczoraj się przebranżowiliśmy z rolników na, można powiedzieć, komików.
Dziękujemy tutaj za, za, za przybycie mediów. Po pierwsze, no, determinacja rolników jest bardzo duża. Odzewu z rządu na obecną chwilę nie mamy żadnego. Oczekujemy, bo dzisiaj wylatuje pan minister rolnictwa do, do Brukseli z propozycjami, naszymi postulatami. Zobaczymy, zobaczymy jutro, pojutrze, jak to się zakończy. Wszyscy rolnicy w całej Polsce będą czekać na tą informację. My tak samo zawieszamy tutaj protest na Świecku i czekamy na, de- na decyzję.
Mhm. Ale właściwie forma protestu, którą przyjęliście tutaj, jest taką formą łagodną, bo mówię, to co obserwujemy w Europie, nie wiem, w Hiszpanii, we Francji, a w Brukseli, w Belgii, w wielu miejscach, tam te protesty są radykalne, tam płoną opony, wysypywane jest na ulicach, gnojówka jest rozlewana i tak dalej, więc, więc no mówię, podjęliście taką decyzję.
Tak, tak, tu wspólnie z polskimi rolnikami, tutaj z naszego rejonu lubuskiego podjęliśmy taką decyzję, że po prostu będziemy informować mieszkańców okolicznych miejscowości, powiatów, województwa, że po prostu my nie przyjechaliśmy tutaj robić burt, palić opon, wylewać gnojowice, bo nie na tym rzecz polega, lepiej siąść do stołu, porozmawiać, przedstawić swoje argumenty, tak? Większość społeczeństwa już wie, na jakim rzecz polega rolnictwo. Myślę, że już się do, do, domyślają, jakie są, są krytyczne w tym momencie rolnicy. I my nie chcemy tutaj robić burt i po prostu z służbami, tu wspólnie z naszym burmistrzem doszliśmy do wniosku, że będzie to pokojowy, ostrzegawczy strajk, tak? Reszta, reszta się wydarzy w trakcie, zobaczymy, bo to jest napięta sytuacja, rolnicy są załamani, hodowla drobiu, hodowla zbóż, raczej produkcja zbóż po prostu jest na dzisiaj nie, już nieopłacalna i rolnicy są zdesperowani, no, szukają wyjścia, prosty, protestują wszyscy rolnicy w kraju i czekamy, czekamy na decyzję, bo główne decyzje zapadają w Brukseli, tak? My tutaj rolnicy y, lokalni no, nie mamy za dużego wpływu. My możemy tylko wyjść y, i zaprotestować to na, na, na drogach, tak? A taki węzeł jak tutaj przejście graniczne Świecko na pewno, na pewno y, no, niektórych troszeczkę zabolało, ale to mówię, my dzisiaj zrobiliśmy to pokojowo, z nastrojem, z uśmiechem na twarzy, żeby po prostu nikogo to nie zabolało.
Dobrze. <clears throat> No i może ostatnia tylko kwestia, co dalej? Jeżeli będzie, no tak jak to do tej pory było, nie wiem, powrócicie, planujecie kolejne protesty?
Tak, no tutaj determinacja rolników jest bardzo duża. Tutaj konsultacje były dzisiaj praktycznie całą noc, do późnej nocy. Rolnicy powiedzieli krótko. Jeżeli minister nie, przyje, nie przywiezie nam konkretów z Brukseli, my nie chcemy dopłat do tony, do hektara. Nas to już nie satysfakcjonuje, ale rolnicy chcą konkretów. My nie będziemy czekać. Rolnicy powiedzieli tak, jeżeli minister nam nic nie przywiezie, my przyjedziemy tutaj, będziemy stać do skutku. My Świecko zamkniemy. Zaś, z, zamkniemy i będziemy stać do skutku, aż wreszcie ktoś nie przyjedzie i tutaj nie będzie z nami rozmawiał. Bo wiemy, wszyscy tutaj wspominaliśmy wczoraj rocznicę, dwadzieścia sześć lat, jak Andrzej Lepper świętej pamięci protestował na Świecku. I wtedy władze przyjechały do niego. Tylko że on w innej, w innym po prostu niepokojowym, tylko musiał zagrać to ostro z rządem. I rolnicy są do tego zdolni, że będzie tak jak we Francji. Będziemy wylewać gnojowice, będziemy palić opony, wszystko i my tu staniemy i zobaczymy, kto wygra. Czy rolnik polski, europejski rolnik, czy Bruksela wygra. Urzędnicy, którzy nie mają zielonego pojęcia o rolnictwie. Ktoś tam sobie wymyślał Zielony Ład, ktoś tam wymyślał i importować zboża, płody rolne poza Unii Europejskiej i to tak się dzieje, a nasze gospodarstwa rodzinne upadają. Na dzisiaj jesteśmy ku bankructwie. Nam dużo czasu już nie zostało. Polskiego rolnictwa za chwilę nie będzie.
No oby nie, obyśmy takich słów nie słyszeli o tym, że nie będzie rolnictwa, mam nadzieję.
Ale, ale panie redaktorze, do tego zmierza. To jest krótki okres. To nie będzie tak, jak mieliśmy rozmowy z, u burmistrza Słubic z przewoźnikami, oni tak samo. Mówią, dla nas jest krótki okres. My jedziemy na cienkiej linii. I ta linia jak pęknie, cienka nić, to nas nie będzie w całym kraju. Bo każdy rolnik zainwestował po, po wejściu do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku duże, potężne pieniądze. W każde gospodarstwo, swoje rodzinne gospodarstwa. Na dzisiaj jesteśmy naprawdę na skraju bankructwa. Mamy kredyty, mamy leasingi, mamy zobowiązania wobec innych firm za nawozy, środki, a dzisiaj Każą nam tego już nie produkować, bo to jest niedobre.
Protest ostrzegawczy rolników w Świecku zakończył się w poniedziałek o godzinie trzynastej, a to, czy rolnicy wrócą ponownie protestować na granicę, jak słyszeliśmy w wypowiedzi koordynatorów protestu, zależeć będzie od tego, co przywiezie z Brukseli wiceminister rolnictwa, któremu rolnicy przekazali siedem głównych postulatów.
Pierwszy zlot miłośników militariów i aut amerykańskich jest to pierwsza tego typu impreza w Golubiu Dobrzyniu przed Zamkiem Golubskim. Odbywały się w wcześniejszych latach inne tego typu przedsięwzięcia, były poszukiwania z wykrywaczami metalu, były, były również smętkowe historie. Natomiast my w tym roku postanowiliśmy zorganizować imprezę, gdzie połączymy różne grupy, różne pasje wokół właśnie tematów historycznych i militarnych oraz amerykańskiej motoryzacji.
Ściągnęło z całej Polski i nie tylko z Polski mnóstwo aut, sto trzydzieści miejsc, które mieliśmy, wszystkie zostały potwierdzone, zarezerwowane. To nasza inicjatywa wspólna z Szymonem Wiśniewskim jako twórców programu Urywki Historii. Ze względu, iż Szymon interesuje się bardzo historią, ja interesuję się motoryzacją amerykańską, stwierdziliśmy, żeby takie coś stworzyć w naszym mieście, taki zlot, coś, co przyciągnie jeszcze inną rzeszę osób do naszego miasta.
Pierwszy zlot miłośników militariów i aut amerykańskich jest to pierwsza tego typu impreza w Golubie Dobrzyniu przed Zamkiem Golubskim. Odbywały się w wcześniejszych latach inne tego typu przedsięwzięcia, były poszukiwania z wykrywaczami metalu, były, były również smętkowe historie. Natomiast my w tym roku postanowiliśmy zorganizować imprezę, gdzie połączymy różne grupy, różne pasje wokół właśnie tematów historycznych i militarnych oraz amerykańskiej motoryzacji. Są na tej imprezie stowarzyszenia zajmujące się poszukiwaniami historii, jak na przykład Stowarzyszenie z Golubia Dobrzynia Przedmoście czy Brodnicka Grupa Poszukiwawcza. Są również grupy rekonstrukcji historycznej. Za moimi plecami mamy e, Synów Północy, grupę, która zajmuje się odtwarzaniem wojsk fińskich w czasie drugiej wojny światowej.
My dzisiaj rekonstruujemy armię fińską z okresu wojny kontynuacyjnej. W szczególności odwzorujemy zdobycie Viipuri, czyli Wyborgu, ponieważ w sierpniu, pod koniec sierpnia, dosłownie te same dni co teraz są, Fińcz-, armia fińska zdobywała Viipuri. Była to, można powiedzieć, stolica Przesmyku Karelskiego, czyli Wyborg współczesny, i tam też był zamek. Dlatego też przez to, że tam był zamek, stwierdziliśmy, że miłym akcentem będzie odzwierciedlenie czegoś, co też miało zamek. Zamek Viipuri też był dość podobny, znajduje się na wzgórzu na wyspie, też jest ceglany, więc my stwierdziliśmy, że odzwierciedlenie tego będzie bardzo, bardzo miłe, bardzo fajne, ciekawe też dla ludzi.
I jakie wyposażenie tutaj macie na swoich stoiskach? Co można zobaczyć, czego można się jeszcze dowiedzieć?
Mamy tutaj w grupie specjalistów tak naprawdę od każdego aspektu armii fińskiej. Można dotknąć karabinów, granatów, ładunków wybuchowych, mundurów, hełmów, czapek, nawet talerzy, oryginalnych talerzy drugowojennych można dotknąć. Dosłownie mamy wszystko, jak wyglądały te obozy, bo to jest obóz taki typowy już po walce, odpoczynek, reset. Myślę, że można zobaczyć tak naprawdę, jak wygląda armia tak naprawdę, ponieważ głównie w armii się czeka. To nie jest głównie walka, tylko głównie czekanie na rozkazy.
Nasze stowarzyszenie od kilku ładnych lat zajmuje się przede wszystkim odkrywaniem zapomnianych lub nieznanych kart historii naszego terenu. Wspólnie z pasjonatami historii, między innymi Piotrem Orfinem, Jackiem Cybulskim, Cybulskim, Szymonem Wiśniewskim i pozostałymi członkami, szukamy takich historii i staramy się je no, przybliżyć mieszkańcom. Staramy się w różnych przekazach odnajdywać historię tego guzika, tej łuski, czy jakiegoś fragmentu pojazdu pancernego. Docieramy do dokumentów różnego rodzaju, zbieranych, zgromadzonych w różnego rodzaju archiwach i dzięki temu znamy historię. I dzięki takim piknikom organizowanym jak dzisiaj z Lotą możemy to wszystko przybliżać, opowiadać mieszkańcom. Każdy może to dotknąć, podejść, bo wie pan, co, co innego jest zobaczyć sobie w mediach, w telewizji, a co innego przyjść, zobaczyć, Podnieść, usłyszeć historię tego pojazdu, tego guzika, tej łuski, tego bagnetu, gdzie to było znalezione. No na pewno koledzy by nam wszyscy ze stowarzyszeń mogli pozazdrościć znaleziska w sąsiedniej gminie w Chrostkowie, gdzie udało nam się odnaleźć fragmenty wysadzone, wysadzonego czołgu średniego niemieckiego Pantery. To znalezisko na skalę, unikalne znalezisko na skalę europejską, polską, europejską, ponieważ no, bardzo rzadko się znajduje w takie fragmenty, jak my odzysk-, udało nam się pozyskać.
Te fragmenty tu można zobaczyć u was.
Część, no niestety dzisiaj tylko część fragmentów, tablica poglądowa, bo no, logistycznie nie dało, nie dało się rady dzisiaj przewieźć. Te fragmenty no, ważą po kilkaset, a nieraz powyżej, powyżej tony. Nie? Także to druga tablica, gdzie mamy pokazane tutaj chłodnica oleju i zbiornik na olej z samolotu, jak, który został, który się rozbił w miejscowości Kiełpiny, powiat brodnicki.
Natomiast tutaj
Bardzo ciekawa, no, super historia, gdzie krążyło to wśród mieszkańców jako to, że bitwa była powietrzna nad Kiełpinami. A jak się okazało, no, pilot tego myśliwca startował no, w, do misji bojowej. Technicy nie sprawdzili samolotu, nie sprawdzili właśnie tego zbiornika olejowego, który był po poprzednim locie przestrzelony.
i samolot się rozbił.
I samolot się rozbił po wystartowaniu.
I tu jeszcze mamy trzecią tablicę.
A trzecia, trzecia tablica związana jest też no, z miejscowością Dylewo, powiat rypiński, gdzie udało nam się odnaleźć fragmenty wysadzonego czołgu ciężkiego I S rosyjskiego. Też kapitalna historia, jak każda zresztą dla nas. Udało się pozyskać dużo no, artefaktów, jak my to nazywamy, fragmentów tego czołgu rozbitego.
Mamy taki fancik, który, łuska, która wyrzucała pociski o wadze czterdziestu dziewięciu kilogramów i zasięgu do czterdziestu kilometrów. Tu na przykład mamy Carcano z pierwszej wojny światowej. Broń, która została znaleziona i wyłowiona z jeziora. I to jest broń, z której, z tej marki tej broni też został zastrzelony Kennedy w Stanach.
Zloty takie jak ten mają duże znaczenie dla lokalnej społeczności, ponieważ no, pokazywanie tej historii, e, zaszczepianie e, tej e, możliwości obcowania z historią w młodym pokoleniu, a także no, no, pochwalenie się wśród też osób, które no, już mają swoje lata, po to, żeby, żeby pokazać właśnie, czym dana miejscowość czy, czy no, może się pochwalić w skali na, nawet i, i całego kraju.
Mamy również grupy zajmujące się odtwarzaniem wojsk niemieckich w czasie drugiej wojny światowej, czy również Wojska Polskiego z czasów kampanii polskiej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tutaj przyjechała grupa z Wąbrzeźna. Mamy również grupę, która zajmuje się odtwarzaniem polskiego wojska i milicji i policji z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, więc tak naprawdę historia współczesna, nie tak odległa. Mamy również miłośników pojazdów wojskowych z panem Andrzejem Budnym na czele, który kolekcjonuje motocykle, pojazdy. Jest również pan Grzegorz Przystalski, który tutaj przywiózł przed zamek armaty, także pasjonat historii i militariów, więc gromadzimy tych wszystkich pasjonatów w jednym miejscu, żebyśmy mogli my jako mieszkańcy Golubia Dobrzynia i okolicznych miejscowości zobaczyć, czym tak naprawdę interesują się nasi mieszkańcy, więc jest tego sporo.
Można też odwiedzić, jak Szymon wspominał, stoiska z militariami, można posłuchać prelekcji historycznych. A co wracając do tematu amerykańskich samochodów, to są naprawdę tutaj rzadkie perełki. Za moimi plecami oczywiście stoi Dodge Charger z naszego miasta, to naprawdę jest perełka. Ma ponad tysiąc dwieście koni, plus do tego dwieście pięćdziesiąt w formie nitro, to jest tysiąc pięćset prawie koni mechanicznych. Możecie go znać z filmu Szybcy i Wściekli.
Oficjalnie silnik został zmieniony na e, Big Blocka o pojemności dziesięć i pół litra. E, Ma do tego dziesięciokilogramową butlę nitro, czyli wychodzi tam tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset koni. E, Ogólnie bierze udział tata już drugi rok z rzędu na Street Week w Szwecji. Jak i rok temu, jak i w tym roku zajął drugie miejsce i na jedną czwartą mili to jest ogólnie sześć przecinek sześć sekund bodajże.
Poza tym mamy też samochód Ford Mustang Eleanor, który grał w firmie, w filmie, można było go zobaczyć sześćdziesiąt sekund. Oczywiście nie zabrakło też samochodów marki Camaro, też znanych z filmów, jak na przykład Transformers.
Jest pan fanem motoryzacji amerykańskiej?
Tak, zacząłem być. Bardzo mi się podobają kształty i jazda tego auta. Po prostu wykonanie, twarde samochody. Jeżdżę i Audi A cztery, ale jakoś to mi...
To jest jakie auto?
Ford Mustang dwa tysiące ósmy rok, cztery zero V sześć, dwieście dziesięć koni.
No to jest czym pojechać.
No jest. Jest i trochę pali, ale warto.
Pasja od dzieciństwa.
Amerykańskimi autami?
Amerykańskimi autami, stylem kowbojskim.
No tutaj pan też widzę amerykański styl.
Tak po części.
Jakim autem pan przyjechał?
Dzisiaj akurat Jeepem.
Jeepem, a pan?
Fordem Taurusem.
Co jest takiego w tej amerykańskiej motoryzacji, że ludzie tak chętnie kupują, mimo że są drogie, mimo że dużo palą?
Emocje. No wygląd też jest istotny, ale no najbardziej to emocje, no i jakiś fan musi być, nie? To, to nie, nie wszyscy lubią, nie? Jedni lubią amerykańską motoryzację, inni lubią japońską motoryzację, niemiecką. Nie? A tu taki fan po prostu mamy i dlatego, to, dlatego amerykańskie.
Pan jakim autem przyjechał?
Dodge Challenger.
Yy, pojemność?
pięć przecinek siedem litra, V osiem.
Nie pytam, ile pali, bo nie wypada.
No, pali co musi, ale na gazie nie jest źle akurat.
Po godzinie dwunastej mamy zamiar przejechać do godziny trzynastej przez całe miasto.
I mamy trzy ekipy z zagranicy, które przyjechały do nas na zamek. Co ciekawe, suma ilości w centymetrach sześciennych przekracza pół miliona. To jest naprawdę imponująca liczba. Po części oficjalnej, wręczeniu nagród za najgłośniejszy, najpiękniejszy samochód, przeszliśmy do części już takiej rozrywkowej, czyli występ, występują trzy zespoły. Przed nami wystąpił zespół Malina Blues Band, po nich wystąpi nasz lubnieński zespół New Way Punk Rock, a następnie zakończy to wszystko swoim koncertem zespół Ogro, Osiedle Kwiatów z Lipna.
Wielu młodych ludzi interesuje się motoryzacją, e, amerykańskie samochody, więc tak naprawdę poprzez te amerykańskie samochody chcemy ich ściągnąć tutaj, żeby również zobaczyli, jak wyglądała kiedyś historia, no żeby też zaszczepić ich e, troszeczkę historią poprzez motoryzację, więc dlatego to wszystko tak jest połączone, żeby docierać do młodych ludzi również.
Zamek, jak wiemy, bardzo dużo imprez różnych robi, ale takiej imprezy, którą my tutaj sprowadziliśmy, stworzyliśmy, nie było. Tak więc y, mam nadzieję, że ta cała impreza y, przysłuży się miastu, przysłuży się promocji miastu i to nie jest pierwsza, a będzie kontynuowana. Y, dzięki oczywiście naszym sponsorom.
Żeby jutro mieć telewizję i taki internet pełen wszystkiego, to trzeba...
Dziś zadzwonić na sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
I tyle?
No tyle. A co byś jeszcze chciał?
Lówkę.
Podłączenie na jutro lub miesiąc abonamentu gratis. Zamów pod sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden. Vectra.
Mówisz?
Masz.